Manufaktura Dobra, serce organizacji Zupa dla Bezdomnych, która zrzesza wolontariuszy chcącym e, pomagać potrzebującym, bezdomnym e, w naszym mieście. I co, e, i o osiemnastej, co czwartek na Placu Tobruckim zbierają się oni, żeby pomagać. Dzisiaj pojedziemy właśnie tam na miejsce, żeby porozmawiać z nimi i spytać, jak wygląda dla nich praca. E, Dzień dobry, e, jak pan ma na imię?
Mam na imię Robert.
Mhm. E, czym się pan na co dzień zajmuje, oprócz pomagania tutaj?
Na co dzień pracuję jako rzecznik prasowy w Szczecińskiej Agencji Artystycznej.
Mhm. E, ile czasu już pan tutaj pomaga?
No tutaj jestem od początku, bo jestem jednym z organizatorów tego wydarzenia. Razem z Krzysztofem i z Małgosią rozpoczęliśmy to siódmego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc zaraz miną trzy lata, kiedy jesteśmy na ulicy i organizujemy coczwartkowe spotkania przy zupie.
Ja rozumiem, że pan tutaj e, koordynuje po prostu pracę. E,
Tak, tak. Jestem jedną z osób tutaj koordynujących. Razem tutaj, jak wspomniałem, z Krzysztofem i z Małgosią w, rozpoczęliśmy te nasze spotkania czwartkowe na Placu Tobruckim. No i one trwają.
A była jakaś specyficzna motywacja, czy tylko taka po prostu zwyczajna chęć pomocy?
I zwyczajna chęć pomocy, i też to jest wynik organizowanego swego czasu Tygodnia Społecznego, kiedy rozmawialiśmy o dobrych praktykach społecznych, o wykluczeniu różnych osób, przede wszystkim ubogich, samotnych i bezdomnych. Tego typu inicjatywy jak Zupa, ogólnie mówiąc, już były wcześniej w innych miejscach w kraju, przede wszystkim w Krakowie, to Zupa na Plantach.
Mhm.
No i pojawił się pomysł, żeby coś podobnego rozpocząć u nas w Szczecinie. I to tak naprawdę w tych naszych spotkaniach przy zupie nie chodzi o karmienie ludzi. To tak naprawdę chodzi, jak sama nazwa wskazuje, o spotkanie z drugim człowiekiem. To jest dla nas najistotniejsze i to jest dla nas najważniejsze przy, w tych wszystkich.
Osób się przewija, e, takich potrzebujących oczywiście, t- e, przez taką, org- e, przez te, na takich spotkaniach.
W Szczecinie jest około dziewięćset osób bezdomnych. Na spotkania coczwartkowe przychodzi około stu do stu pięćdziesięciu osób, ale to nie są same osoby bezdomne, to też przychodzą osoby starsze, samotne, ubogie. No właśnie, żeby się spotkać, otrzymać jakąś pomoc, ale tak na jedno spotkanie to potrafi przyjść około stu pięćdziesięciu osób. Inaczej trochę wygląda podczas spotkań świątecznych, bo potrafi przyjść nawet czterysta pięćset osób wtedy na takie uroczyste nasze spotkanie czwartkowe.
Mhm.
A był jakiś może taki moment, który szczególnie pan zapamiętał, e, pomagając tutaj?
Oj, takich momentów było bardzo, bardzo dużo. Yy, takich istotnych, ważnych. Yy, na pewno ciekawą rzeczą i dobrą rzeczą to są relacje, które się nawiązują między nami, między osobami, które pomagają i osobami, które, yy, które są za-, które są zaangażowane w spotkania przy zupie i te, które przychodzą na nasze spotkania. <clears throat> To jest, to jest, y, mm, bardzo, myślę, ciekawe. No ale też na spotkaniach, co warto podkreślić, mm, to nie jest ważne, czy ty jesteś osobą wierzącą, czy niewierzącą, czy jesteś z lewicy, z prawicy, czy jesteś muzułmaninem, Żydem, chrześcijaninem, czy kimkolwiek. Spotkania są apolityczne, są areligijne, spotkania są dla wszystkich, bo tutaj dla nas jakby najważniejszym, jakby najważniejsze jest spotkanie z drugim człowiekiem i nie prowadzimy żadnej ewangelizacji, nawracania, nie prowadzimy żadnego wyciągania z alkoholizmu. Po prostu tu chodzi o zwyczajne spotkanie człowieka z człowiekiem, tak żeby zobaczyć w tych osobach bezdomnych, samotnych i ubogich, no najzwyczajniej w świecie drugiego człowieka, żeby tutaj oni się poczuli, poczuli nie jak śmieci, bo czasami są tak traktowani przez nas na ulicach, yy, tylko jako normalnie, normalny, pełnoprawny człowiek.
Rozumiem, że mieliście jakieś e, problemy w związku z pandemią, która trwała całkiem długo.
My nie mamy problemów, mamy wyzwania same. Problemy to są dla mięczaków. Nie, nie, mamy wyzwania, nie mamy problemów. Yy, oczywiście, że pandemia jak zwykle ma wpływ na organizację przede wszystkim chociażby tego typu rodzaju spotkań, bo te spotkania chociażby w czasie pandemii, one się nie mogły odbywać, ale udało się i tak, i tak je robić, bo bezdomni nie zniknęli z ulicy. Oni nie mieli się gdzie podziać, nie mieli gdzie pójść na kwarantannę, ani nie mieli, nie mogli siedzieć w domach, bo ich po prostu nie mają. Oni byli na ulicy i normalnie, najzwyczajniej cierpieli głód. Bo tak jak normalnie wszystko funkcjonuje, to są restauracje czynne, czy gdzieś my chodzimy do K F C, McDonalda, coś kupimy, możemy się tym podzielić, a tu wszystko było pozamykane. Więc normalnie ludzie cierpieli głód na ulicach i to w Szczecinu. I to, przypomnę, jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwudziesty pierwszy wiek i są wśród nas ludzie, którzy nie mają co jeść. I nie mają gdzie spać i nie mają w ogóle żadnej opieki i tak naprawdę no, są instytucje, które się nimi opiekują i starają się im pomagać, ale to nie zmienia faktu, że takie osoby, y, są pośród nas, y, i to nie ma znaczenia, czy to jest pandemia, czy to nie jest pandemia. Abstrahując od tego, czy to jest ich wina, ich wybór, są takie osoby w Szczecinie, w pięknym mieście.
E, Dzień dobry, jak pani ma na imię?
Paulina.
Hmm. A czym się pani zajmuje na co dzień?
Jestem fryzjerem.
O.
O!
E, Nie mogę nie zauważyć, że e, ewidentnie coś pani przed chwilą robiła. Co to takiego?
No, kroimy warzywa na sałatkę i na kanapki, przygotowujemy posiłki, żeby pojechać na plac i rozdać.
Hmm. A ile pani już tak pomaga?
Ja generalnie e, w sumie krótko, bo moja córka od trzech lat od początku tu uczestniczy. Ja za nią wchodzę, wchodziłam w wakacje, jak ona wyjeżdżała i teraz, że jest e, mało wolontariuszy, więc przychodzę, pomagam.
Hmm.
Mm. Czyli motywacją była po prostu... E...
Motywacją w ogóle jest pomaganie ludziom.
Tak, to jest oczywiste.
Uważam, że każdy zasługuje na ciepłe słowo, na coś, żeby zjeść, na rozmowę, na to, żeby się ludzie bezdomni poczuli też normalnie, bo to też są ludzie po prostu, tak zwyczajnie.
A ma Pani jakiś taki moment, który Pani szczególnie zapamiętała?
Nie wiem, to chyba jest tak dużo tych różnych momentów, które mi zapadają w głowie, że ciężko tak naprawdę wybrać jeden szczególny.
Hmm.
No, wszyscy ci ludzie dla mnie są po prostu jak, w jakiś sposób wyjątkowi, każdy ma swoją historię, jakoś tak każdy gdzieś tam zapada w głowie i w sercu w sumie.
Hmm. A czym się Pani tak e, zajmuje? Czy, czy po prostu w kuchni, czy tak... E...
Robimy wszystko tak, jak idzie, zależy. Kroimy bułki, smarujemy warzywa, obieramy, siekamy warzywa. Jak jest, ile nas jest, tak żeby praca po prostu szła jak najszybciej do osiemnastej musimy się wyrobić, żeby pojechać na plac.
Mhm. Em, czy zauważyła Pani jakieś, e, jakieś zmiany przez pandemię, przez ten, przez ten czas, jak Pani tutaj pracuje?
W sensie jakim? Czy że przybywa osób bezdomnych, czy ich ubywa, czy...
Czy że ubywa, czy że się, czy może, może jest taka atmosfera, że trochę nie chce się podchodzić do, e, do potrzebujących, albo potrzebujący nie chce podchodzić?
Ja w ogóle nie odczuwam pandemii, żeby, że e, jako izolację ludzi absolutnie się nie izolowałam od początku. Jeżeli chodzi o samą pandemię, uważam, że coraz więcej osób przybywa biedniejszych, bezdomnych. Ludzie potracili pracę, potracili dach nad głową, pieniądze, nie mają co jeść. Generalnie no tak trochę jakby te dwa lata pokazały taką skrajność trochę ubogą wśród ludzi.
Hmm. No dobrze, dziękuję za wywiad. Dzięki. E, Dzień dobry, jak pan ma na imię?
Dzień dobry, Bartek.
Aha, e, czym się pan zajmuje na co dzień?
E, Na co dzień pracuję e, w mediach, e, ale może nie będę zdradzał w jakich.
No dobrze, e, pominiemy ten temat w takim razie. E, Ile czasu już pan tutaj pomaga? Tygodni, miesięcy?
E, około półtorej roku tak naprawdę.
O.
Tak.
A jaka była motywacja, żeby rozpocząć?
Motywacja była taka, że po prostu mój znajomy, bardzo dobry, e, bliski, zajął się tą akcją, zorganizował ją po raz pierwszy. No i z racji tego, że często potrzebujemy ludzi do pomocy, zgłosiłem się jako wolontariusz.
No i tak już zostałem.
A jakoś pana przekonywał, czy pan po prostu tak...
Absolutnie nie, nie musiał mnie do tego przekonywać. Ta akcja jest sama w sobie tak fajna i, i, i tak pomocna, że myślę, że tutaj raczej nikogo nie trzeba przekonywać do pomocy.
E, Zajmuje się pan tutaj czymś konkretnym, bo jakąś rolę w czym?
Tutaj nikt się tak naprawdę niczym konkretnym nie zajmuje, każdy pomaga jak może. Ja na przykład głównie zajmuję się logistyką, czyli dostarczaniem sprzętu z manufaktury, czyli z miejsca, gdzie nasz sprzęt jest, na plac Tobrucki.
Hmm.
Można powiedzieć, że transportem.
Hmm. Jakaś bardzo, jak, jakiś moment, który zapadł panu w pamięć może?
Tak naprawdę każdy czwartek jest takim momentem, że zapada gdzieś w sercu, bo e, spotykasz na tym placu różnych ludzi. I co tydzień spotykasz kogoś innego, z innymi problemami, e, z innymi wydarzeniami jakimiś życia i, i każdy czwartek jest inny, ale czy taki... Nie, myślę, że nie, nie, nie było takiego jednego momentu. Mówię, każdy czwartek gdzieś tam zawsze zostaje w głowie.
A przychodzą w to, przychodzą na te spotkania tylko jacyś, jakaś konkretna grupa osób takich bardzo potrzebujących, czy od, e, czy od takich, e, hmm, jakby to powiedzieć?
Można powiedzieć, że każdy, kto przychodzi w czwartek, potrzebuje tej pomocy. My nie oceniamy, czy ktoś potrzebuje tej pomocy bardziej, czy mniej. Ktokolwiek by nie przyszedł, my jesteśmy dla tej osoby. I tu też nie chodzi o to, że to jest tylko zupa tak naprawdę. To, to, to jest spotkanie z tymi osobami. Ci ludzie też potrzebują bardzo często rozmowy, zwykłej, zwykłej rozmowy z drugim człowiekiem, wysłuchania ich, porozmawiania o problemach. A zupa jest tak naprawdę dodatkiem, więc można powiedzieć, że w te czwartki jesteśmy tam po to, żeby z nimi porozmawiać, być dla nich, a przy okazji zjeść zupę.
Hmm. Czyli rozumiem, że jest to dla pana takie też socjalnie, e, socjalnie, społecznie e, ważne doświadczenie.
Czy, czy, czy ważne społecznie? No myślę, że ważne. No zależy, no jeżeli ktoś lubi pomagać, czuje to i tak dalej, to, to jest to dla niego normalne. To, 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 to ciężko jest to określić, czy to jest ważne, czy nie. No fajnie jest się spotkać z tymi ludźmi i mieć świadomość z tyłu głowy, że, że robisz coś fajnego i dobrego dla drugiego człowieka, zwłaszcza jak widzisz wdzięczność w tych, w tych osobach, które tam przychodzą.
No dobrze, dziękuję panu bardzo za wywiad.
Również dziękuję.
Dzień dobry. Jak pani ma na imię?
Dzień dobry. Katarzyna.
Hmm. A czym się pani zajmuje na co dzień? Bo rozumiem, że pomaganie, e, bo z bycia wolontariuszem nie da się jakoś za bardzo wyżyć z definicji.
Yy, Na co dzień pracuję w firmie zajmującej się energetyką wiatrową.
Hmm.
E, od ilu miesięcy, lat może nawet tutaj pani pomaga?
Jestem wolontariuszem od kilku tygodni tak naprawdę.
A.
Wkręciłam się totalnie. Ym, no. <laughs>
E, była jakaś motywacja, dla której pani akurat
Tak naprawdę przypadek sprawił, bo na grupie wolontaryjnej jestem już od roku, jak nie lepiej, i przypadek sprawił, że akurat dysponowałam samochodem, była potrzeba przewiezienia bułek z miejsca A na plac i tak zrobiłam i tak zostało.
E, czy pandemia, która, e, oj, czy pandemia, która miała miejsce, zauważyła pani, żeby były jakiekolwiek problemy w tym miejscu?
Tak naprawdę dopiero teraz y, dotykam tego tematu tutaj, ponieważ y, tak na tą chwilę to się znowu rozkręca. I wcześniej nie mieliśmy jakichś takich restrykcji, natomiast dzisiaj na przykład na grupie pojawił się post, żebyśmy już bardziej uważali, żebyśmy byli jeszcze bardziej uważni, żebyśmy pamiętali o maskach, żebyśmy trzymali dystans. Także tak naprawdę dopiero teraz gdzieś tam w moim odczuciu to się pojawia.
To może jeszcze zapytam o taką najbardziej, najbardziej pamiętliwą chwilę, jaką pani tutaj miała, pomagając po prostu, bo pani coś pamięta.
Tak naprawdę pierwszy dzień. Pierwszy dzień, bo w pierwszy dzień trafiłam do namiotu medycznego. Na placu mamy namiot medyczny, mamy punkt wydawania zupy i punkt wydawania odzieży. I namiot medyczny w tym czasie był tym samym punktem wydawania odzieży. I tam się dzieje najwięcej. Tam przychodzi najwięcej potrzebujących i tam największą uwagę trzeba skupić na człowieku. I moment, w którym zobaczyłam swojego kolegę z dzieciństwa, zapadł mi w pamięć na tyle, że wiedziałam, że na pewno zostanę na dłużej.
Hmm. No tutaj skończyły mi się pytania, więc dziękuję pani bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dzień dobry, jak pani ma na imię?
Dzień dobry, Natalia.
Czym się pani zajmuje na co dzień?
E, Na co dzień e, jestem przedstawicielem handlowym.
Mhm. A od ilu, od jakiego czasu pani tutaj pomaga?
E, Od e, lipca e, dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli to już będzie ponad dwa lata.
Już ponad dwa lata, rzeczywiście. E, jaka była motywacja, żeby w ten sposób spędzać czas?
To tak naprawdę wynika z chęci pomocy y, drugiemu człowiekowi. Zobaczyłam na, na Facebooku, y, że jest taka grupa, y, koleżanka brała udział w tym i po prostu się przyłączyłam. I tak naprawdę od pierwszego spotkania już jestem regularnie, prawie w każdy czwartek.
Hmm. Jest może, rozumiem, że pani pracuje w, e, z tego co pani mówiła wcześniej, to pani pracuje w, e, na, W dziale medycznym? Nie w dziale medycznym.
Nie, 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 nie. Ja, ja nie jestem medykiem, natomiast pomagam tutaj w punkcie opatrunkowym, który funkcjonuje.
To znaczy w punkcie medycznym, no właśnie.
Pomagam pani doktor, bo w naszej grupie jest, jest lekarz, jest też dyplomowana pielęgniarka, ja tam po prostu jestem do pomocy.
Rozumiem, że w punkcie medycznym znaczy będą jakieś ciężkie numery dla ludzi, takie szczęśliwe, rozczulające. Wie pani coś?
Tak, jak najbardziej, bo na placu co czwartek to jest taki, funkcjonuje taki punkt opatrunkowy, natomiast we wtorki też z lekarzem tam spotykamy się u sióstr Kalkucianek w każdy wtorek. I to te, te czwartkowe, ta czwartkowa pomoc to są takie spotkania doraźne, właściwie opatrunkowe. Natomiast we wtorki to już mamy większe grono pacjentów i, i tak, jak najbardziej, no, to, to dotyczy osób przede wszystkim takich, którzy, którzy, które są nieubezpieczone. I tutaj my niesiemy pomoc medyczną.
W obu wywiadach każdy może pomagać, niezależnie od wieku, płci, czy jak mówił nawet mój pierwszy rozmówca, narodowości, religii. A także jak pokazały, a także jak pokazały wywiady, też zawodu, bo spotkaliśmy wielu bardzo różnych ludzi. Każdy może pomagać i was też zachęcam.